Komeraże zarobkowe na Project News.
Te pierwsze zdanie trzeba przydałoby się zaktualizować. Cytuję.
Oferujemy dobre zarobki za pisanie materiałów.
Still jesteśmy biznesem z bardzo dobrymi zarobkami.
Chyba nie, w radiu. Godzinna audycja to wypłata miesięczna większości redaktorów.
Ale radio jest jeszcze kilka innych biznesów.
Nie wiem, za co inni zarabiają. Grafiki robią.
Z tymi zarobkami to już kłamstwo w żywe oczy.
Jakie kłamstwo, przecież artykuł się pisze 20 minut max. ChatGPT szybko pisze nawet zdjęcia na szybko i tylko wklejasz na forum i tyle.
A to wtedy narobisz z 30 artykułów i można żyć. I to są te całe nowe redaktory.
Gościem jesteś, ci się czepiasz.
Teraz jestem, ale swojego czasu tu pisałem. Zrezygnowałem, jak zaczęli płacić psi chuj.
Puha ha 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 ha.
I bardzo dobrze.
No wiadomo, z 4 godziny trzeba było spędzić nad czymś wartościowym, a i tak dużego zarobku z tego nie było. Lepiej jest siedzieć na kosiarach i jeździć w kółko.
No, ja potrafiłem kilka dni pisać jeden artykuł, nie miałem żadnych pomysłów. To nie pisałem nic sensownego, to nie jest takie łatwe. W takim radiu to masz swoją playlistę, dziękujesz za donaty i pozdrawiasz ludzi.
Nie chcę nic mówić, ale któryś z redaktorów powiedział podczas spotkania z opiekunami, że zajmuje wam to mniej więcej godzinę. Więc nie rozumiem.
Dla jednego godzinę, dla drugiego 5 godzin.
Ale nikt wtedy nie sprzeciwiał się temu. Każdy miał możliwość głosu.
Pisałem na czacie chyba. Mi niecałą godzinę zajmowało wstawienie artykułu na forum, pogrubianie, dodanie grafik i tak dalej, albo zdjęcia też pół godziny. Nie wierzę, że ktoś napisał artykuł od wymyślenia tematu po wstawienie go na forum w godzinę. Na 5000 znaków na przykład.
Mieliście pełne pole do popisu w rozmowie z opiekunami, jeśli chodzi o stare zarobki.
Ta, najpierw zmieniliście zarobki, a w dniach kolejnych oczywiście mieliśmy pełne pole do popisu.
Po ogłoszeniu zmiany zarobków praktycznie odbyło się spotkanie, wystarczyło się odezwać.
Weź Ksany, już nie gadaj głupot takich. Wystarczyło się odezwać. To by zmienili zarobki, powiedzieli od razu z góry, że już zostało postanowione i że nie zmienią zarobków. A spotkanie było tylko o tym, dlaczego tak postanowili. Mieliśmy nic do gadania.
Owszem, najpierw było spotkanie opiekuni, zarząd, też byłem na tym spotkaniu. Niestety nic nie mogliśmy zdziałać jako zarząd w tej kwestii, za dużo generowanych było przychodów.
Zawsze mogłeś się odezwać. Opiekuni próbowali to wytłumaczyć, więc nie rozumiem. Nikt nie widział jakiegoś większego sprzeciwu.
Kiedy wprowadzili te nowe zarobki?
Gdy Banan tłumaczył, czemu taka zmiana...
No wytłumaczyli, ale nie było mowy o zmianie zarobków.
Nie rozumiem, rozwiniesz swoją myśl?
No bo ci chodzi o to, że było spotkanie wyjaśniające zmianę zarobków. Nie było szans na zmienienie tej decyzji.
Bo nie było sensownych odpowiedzi. Z kim miał opiekun dyskutować, jak siedzieliście cicho?
Nie było sprzeciwu? Jestem ciekawy, kto był zadowolony z tej zmiany i nie sprzeciwiał się.
Mówiąc, że zrobienie artykułu zajmuje jedną godzinę. Jedyny sprzeciw, jaki był, to spam na czacie, wtedy zaczęło się spotkanie.
Nie wiem, co ma do rzeczy jedna osoba do całej redakcji.
To, że nikt nie raczył się odezwać, tylko ta jedna osoba.
Wtedy to ja nie mogłem.
Ojojoj, przykro mi.
Co tak nagle wam się coś odpaliło, że gadacie o zarobkach?
Bo to w kółko wałkowany temat. Mimo że już sprawa zamknięta.
Zrobić spotkanie i tyle. Niech opiekuni powiedzą to, co mają i po sprawie.
Już dawno było.
No i co to zmieni?
W sumie to nic.
No właśnie, zarobki nie wrócą nigdy takie same.
Ale bez kitu. Akurat tak to pisaliście. Jacy wy niezadowoleni jesteście. A jak się zaczęło spotkanie, to żadnego słowa nie wypowiedzieliście. A jeszcze ktoś się odezwał, że godzinę wystarczy na napisanie artykułu. No to kurde, tym bardziej powód mieli na zmianę zarobków.
Kto był taki mądry? I to powiedział?
Jak ktoś powiedział, ile mu zajmuje napisanie. Przy okazji mi też zmniejszyli zarobki.
No ta, ale nie masz sprzeciwu.
A czemu mam mieć? Nic to nie zmieni gadanie wasze.
No właśnie, nic nie zmieni, a Ksany próbuje udowodnić, że zmieniłoby.
Co próbuję, gdzie ci to powiedziałem? Nawet jeśli to warto coś powiedzieć. No tak, może by się coś zmieniło, może.
Wodogłowie?
Jak ktoś mówi, że godzinne spędza na pisaniu artykułu, to wynagrodzenie adekwatne.
Ja swój pierwszy z 5 dni robiłem, żeby ładny był i w ogóle wiec XD.
Artykuł robi się godzinę.
No to zarobki adekwatne.
Halo, halo, ja przemawiałem w większości.
Nie przypominam sobie, a jak już to i tak nie było waszego niezadowolenia z zarobków.
Przepraszamy bardzo, ale w tamtym momencie pośród tych, którzy nie mogli uczestniczyć w spotkaniu głosowym, na czacie odbywała się burzliwa dyskusja. Więc myślę, że spojrzenie na konwersację nie było jakoś bardzo męczące.
Zajebiście, im mniej, tym lepiej.
Koniec, morał tej pasty to.
Warto udzielać swojego głosu niezadowolenia podczas zebrania, żeby później nie być zdziwiony i robić z tego jakieś zbędne kłótnie i komeraże.